Znajdujemy się w Muzeum Regionalnym w Chojnicach, w Bramie Człuchowskiej. Muzeum to powstało dzięki inicjatywie Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego istniejącego od 1930 roku, a muzeum konkretnie założone zostało 5 sierpnia 1932 roku. Powstało ono dzięki inicjatywie pana Juliana Rydzkowskiego, który był kierownikiem tego muzeum i aż do momentu swojej emerytury również to stanowisko po wojnie piastował. Muzeum zostało założone i zorganizowane w trzech kierunkach. Obejmuje zbiory archeologiczne z tej ziemi chojnickiej, następnie zbiory etnograficzne, konkretnie kulturę materialną Kaszub oraz zbiory historyczne. Spośród zbiorów działu historycznego bardzo ciekawym jest dział przedmiotów okupacyjnych, a to z tej przyczyny, że w Chojnicach rozpoczęła się wojna najwcześniej, bowiem już o godzinie 4:20 pociąg pancerny poprzedzony drezyną przekroczył granicę państwa polskiego, naruszając jego suwerenność i tym samym rozpoczęła się druga wojna światowa w Chojnicach.
Dokładnie przed 33 laty na tej polanie ułani 18 Pułku Ułanów Pomorskich toczyli bój z nacierającymi wojskami niemieckimi. 18 Pułk Ułanów Pomorskich bronił rejonu Chojnic. Tutaj na tej polanie przed 33 laty rozgrywała się słynna szarża pod Krojantami, znany epizod kampanii wrześniowej. W miejscu szarży pod Krojantami spotkaliśmy się dzisiaj z kapitanem Waldemarem Glokiem, w 1939 roku adiutantem dowódcy pierwszego Batalionu Strzelców, podpułkownika Zacnego. Pierwszy batalion strzelców bronił bezpośrednio miasta Chojnice, miasta leżącego w odległości 3 km od ówczesnej granicy polsko-niemieckiej. Panie kapitanie, jak pan dzisiaj wspomina ten dzień 1 września?
<clears throat> Więc koło godziny mniej więcej 4:30 na Chojnice.